Miejska Biblioteka Publiczna wreszcie doczekała się remontu. dwudziestego pierwszego listopada podpisana została umowa z realizatorem inwestycji na kompleksowy remont budynku placówki.
To po prostu jest sukces. Sukces, który oczekiwany był nie tylko przez pracowników Miejskiej Biblioteki Publicznej, ale też przez samorząd, przez nas i przede wszystkim przez tych, którzy z biblioteki korzystają. A korzystają i młodsi, i starsi, coraz więcej tych osób korzystających, coraz więcej oferty takiej nie tylko czytelniczej ze strony Miejskiej Biblioteki Publicznej widzimy, ale właśnie to, że Miejska Biblioteka Publiczna wychodzi z różnego rodzaju przedsięwzięciami, które, tak jak mówię, nie sprowadzają się tylko do wypożyczenia książki, ale do pewnego rodzaju relacji, do budowania więzi z młodszymi, ze starszymi, z małymi grupami, z większymi grupami.
Aby realizować swoje ambitne zadania, biblioteka potrzebuje dobrego zaplecza. Jedno to rozszerzany księgozbiór, zakupy nowych książek i komputerów, ale równie ważne jest zaplecze lokalowe.
Natomiast no, budynek ma prawie sto lat. Ostatni remont był chyba w osiemdziesiątym czwartym roku, więc no wiadomo, że potrzebuje ten budynek remontu. Jeżeli chodzi o samą przestrzeń, właśnie tutaj jakby to jest podstawowy problem, jeżeli chodzi o bibliotekę, stąd też oddział dla dzieci został przeniesiony do elektrowni, a tutaj docelowo będzie właśnie czytelnia i wypożyczalnia dla dorosłych.
Inwestycja kosztować będzie około czterech milionów złotych i dofinansowana została w połowie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Przetarg na wykonanie zadania wygrała firma Z K M asis spółka z o o.
Pracę zaczniemy w przyszłym tygodniu, ponieważ termin jest dosyć krótki, to jest koniec listopada przyszłego roku. Jeżeli chodzi o zakres prac, to może nie jest duży, ale takie szerokie spektrum, czyli od remontu dachu, konstrukcji, poszycia dachowego, elewacji, stolarka okienna, tak, no, komplet instalacji wewnątrz budynku, czyli instalacja elektryczna, sanitarna, no i prace wykończeniowe. Projekt musiał zostać uzgodniony z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków. W środku na pewno troszeczkę bardziej będzie w, współczesne rozwiązania, tak, chociażby w, no, winda jest przewidziana, dostosowane na ile to możliwe i na ile konserwator się zgodził do potrzeb i funkcjonalności w teraźniejszych czasach.
Wszyscy bardzo się cieszymy. Niektórzy pracownicy pracują przecież w bibliotece piętnaście, dwadzieścia, nawet trzydzieści lat, więc wszyscy liczyliśmy, że uda się wyremontować. No i dzisiaj się wszystko rozpoczyna. Natomiast oczywiście przed nami dużo pracy i cały czas trwa przeprowadzka i nagromadziło się przez wiele, wiele lat nie tylko książek, ale różnych innych rzeczy, które trzeba przecież wywieźć do magazynu. Także dużo pracy, ale i wielka radość.
Ostrowscy czytelnicy muszą wykazać się cierpliwością. Z oczywistych przyczyn w czasie remontu nie będzie dostępny cały księgozbiór, który biblioteka posiada.
Bardzo, bardzo serdecznie prosimy o wyrozumiałość, bo przecież to, co robimy, to wszystko dla Państwa. Po to, żebyście mieli Już za rok, może półtora roku, taką wygodę, komfort w wypożyczaniu, ale też takie miejsce, gdzie będzie można wypić kawę, herbatę i poczytać w spokoju prasę.
Do tego czasu biblioteka zaprasza młodszych i starszych czytelników do oddziału na piętrze starej elektrowni.